Hej, jo, ja jestem thetraq i witam was w kolejnym odcinku z Cities X L dwa tysiące dwanaście. Kolejną fajną panoramę znalazłem. <laughs> W sumie to nawet dobry pomysł chyba, <laughs> rozpoczynać każdy odcinek jakimś, e, fajnym widoczkiem z naszego miasta. Jak widzicie, niezła gęsta zabudowa tutaj przed nami jest, ale jeszcze bardziej przed nami niezłe zadupie. <laughs> Nic tutaj nie ma oprócz paru drzew i dużych autostrad. No niestety. Ale dobra. Ym, <clears throat> Dzisiaj uzupełnimy troszeczkę luki, yy, w mieszkańcach. Luki w mieszkańcach. Ym, dodamy po prostu troszeczkę nowych osiedli. Postaram się coś nowego zaprojektować. Ym, ale najpierw tak, sprawdźmy, ilu potrzeba. Aha, potrzeba bardzo dużo skilled workers, executives i elite. W takim razie nie będziemy zbytnio się teraz zastanawiać i po prostu damy im więcej miejsc pracy. Tutaj zrobię, już wykończę to osiedle w tym miejscu. Mm. Tylko że dlaczego to bloczy? Nie powinno tak bloczyć. Kurde no. Nie chce mi się tego robić manualnie, no jednak już w takich nieważnych miejscach to już mogłabym za mnie to strefować wszystko. Mimo wszystko. No come on. No ale chyba będę musiał to zrobić ręcznie i postawić te wszystkie budynki. Ale niezbyt, niezbyt. No wiesz, kurczę. Mm. No może tak zrobimy? Nie, zakorkują się wjazdy. Dobra, więc ręcznie w takim razie postawimy parę tych budynków, bo już nie będę dalej kombinował. Mm, tylko przydałby się jakiś wjazd tutaj mm, do wewnętrznych, do wewnętrznego osiedla. Mm. I zrobimy, zrobię taką obramówkę po prostu, wokół której już sama gra rozplanuje strefę. Mm. Zresztą nie będzie to jakoś pięknie wyglądało, ale no też nie będzie to wyglądało jakoś strasznie źle. No i dobra. W takim razie wszystko jest w porządku. Ym, teraz troszeczkę skilled workers. Ym, Skilled workersi też są potrzebni. Mm, no i oczywiście wjazd y, w głąb. Tutaj może być troszeczkę mniejsza uliczka, bo będzie mniej domów. Ogólnie pamiętajcie, że czym mniejsze skrzyżowanie, znaczy czym, jeżeli skrzyżowanie jest złożone z mniejszych ulic, czym, tym mniej będzie się korkowało tak naprawdę. Bo jeżeli krzyżują się bardzo duże ulice, ja tutaj już zrobiłem ten błąd, dlatego wam to mówię. I jeżeli krzyżują się bardzo szerokie ulice, to wtedy te korki są niemiłosierne, tak jak na przykład, no przykład tylko znale-, znajdź, znajdźmy. Mm, tutaj. Co prawda teraz tego nie widać, bo jest mało samochodów, ale zaraz ich najedzie całkiem sporo. A ta gra jest na tyle tępa, że ym, tylko jeden pas y, naraz może w ogóle wykonywać jakikolwiek ruch. Co jest troszeczkę zwalone, jakby w ogóle nie było świateł przy skrzyżowaniach. Dobra. No faktycznie potrzeba sporo ludziów. I teraz mam nadzieję, że ta strefa się wyznaczy. No bo... No żeż kurczę, dlaczego raz się da, raz się nie da? Nie rozumiem. Dobra, w takim razie usuniemy te domy w tym miejscu. I troszeczkę wykwalifikowanych... No, no way. Ojej. Co jest? O, było przed chwilą. Tak, jest. Dobrze. Tylko że usuniemy w tym miejscu drogę i przywrócimy te stare budynki, które tutaj były. Mm, dokładnie jakie? Chyba te, prawda? Tak, to były te. Dobra. W lukach oczywiście drzewka, żeby naszym mieszkańcom było miło. Mm. Dobra, już bez przesady, nie może być im za miło. No i co? Okej. To osiedle jest, jest, już jest prawie, yy, prawie gotowe. Jeszcze tylko tutaj Mała strefa. No ale zmieściły się te cztery parcele, to jest zawsze coś. Mm. No i w sumie całkiem dobrze to wygląda z lotu ptaka. I w tym miejscu zrobiłbym coś podobnego. Tylko że... Ym, no tak, bo będzie przechodzić tędy autostrada, a więc y, mieszkańcy sobie wjadą spokojnie. Tutaj jeszcze jakiś zjazd mały bym zrobił, to też by sobie zjeżdżali. Ale nie chcę tego, wybaczcie, robić na odcinku, gdyż ja z tymi autostradami jestem troszeczkę pod górkę, jeżeli byście nie wiedzieli. I, i kombinuję <laughs> czasami niezłe paręnaście minut nad jednym rozwiązaniem. A nie chcielibyście tego oglądać, mówię wam to już. Ale dobra, kolejne osiedle, taka kropelka. Jak kropelka będzie wyglądała troszeczkę, wyglądało. Będzie mniejsze od tego tutaj obok, ale nie gorsze, mam nadzieję. Um, rozplanujemy już tutaj wewnętrzne ulice. Um, no, come on. Dlaczego nie można połączyć tego normalnie? Um. Ale bardzo się cieszę, że gra się już nie wyłącza. To jest po prostu... Naprawdę, już myślałem nad przeinstalowaniem całej gry. I wszystkiego, ale... No, stracenie tego świata to po prostu byłoby dla mnie dramatem, bo tak się nad nim napracowałem, że, że po prostu już by pewnie mi się wtedy odechciało grać. Okej. A więc robimy zwykłe strefy. Póki co to są małe osiedla yy, niskiego zagęszczenia ludności. W sumie nawet są troszeczkę za blisko centrum, ale to w sumie nawet dobry kontrast jest. Fajnie, jak w mieście są jakieś kontrasty. Tak jak na przykład Chinatown w centrum. To też jest niezły kontrast. Yy, a więc teraz tylko kombinujmy, co z tą nieszczęsną strefą zrobić tutaj, bo znów jakieś błędy są. Hmm. Dobra, zwiększymy tutaj drogę na większą. Może to pomoże. W co wątpię. Dobra. No jest tak. Niech tak będzie. Mhm. I tutaj jeszcze te pozostałe krawędzie również uzupełnimy budynkami dla dyrektorów.
Um, sklepy jakieś? Sklepy. Um, no dobra. Um, a co tutaj jest? Też sklep. No dobrze. Um, tylko mam nadzieję, że już nie będę musiał stawiać żadnych przychodni i innych pierdół, bo um, to mi się niezbyt widzi akurat, tylko gdzie one są, żeby... No, mogę zobaczyć. Um, Satisfaction. Education. Kurczę, tutaj kolejną szkołę będzie trzeba stawiać. Zdrowie też. Dobra, musimy wszystkie, yy, wszystkie te yy, umieścić tutaj budynki użyteczności publicznej. Niezbyt mi się to podoba, szczerze mówiąc, bo, bo nie musi. No ale dobra. Już nie będę taki wredny dla tych mieszkańców. I tak są mimo wszystko dość wybredni, ale dobra. E, jakieś sklepiki oczywiście. Tutaj przy tej wewnętrznej drodze powinny się znaleźć. Jeden może większy nawet, bo przynoszą no przynajmniej dochody te sklepy. No więc dobrze, jest w porządku. Mm. W tym miejscu można byłoby pomyśleć nad jakąś roślinnością, może lasem. No, w sumie, w sumie tak. Możemy obtoczyć tutaj granicę przyszłego lasu. Chociaż i tak będzie tutaj niebawem autostrada, ale zrobimy o, coś takiego. Mhm. I tutaj będzie ten rozjazd autostrady, tutaj już pójdzie górą ta cała autostrada, tutaj przy tej ulicy i później gdzieś tam dalej się połączy, wydaje mi się mniej więcej w tym miejscu, bo zrobię kolejny, kolejny taki skomplikowany rozjazd. Okej. Las, las, las. Tutaj będzie najgęściej. W tych lukach, które pozostały, zrobimy troszeczkę luźniejsze drzewa. Nie będzie tak gęstej puszczy. Okej. Więc jest w porządku. Mieszkańcy jeszcze będą mieli zadowolenie z tego, że mieszkają blisko lasu. Tak będą mieli, bo to troszeczkę promieniuje. Um, a więc, a więc, a więc jedziemy dalej. Co jeszcze możemy tutaj troszeczkę połatać i uzupełnić?
A wiecie co? Ym, tutaj będzie trzeba zrobić coś innego. Tylko jak ja to zrobiłem w ogóle? Co ja... No, no tak. Przy tych rozjazdach, y, jednak troszeczkę pokombinuję teraz z autostradami, bo <laughs> przyszło mi coś na myśl i nie chcę, aby teraz mi to uciekło. I żebym o tym zapomniał. Ym, Okej. Teraz robimy w ten sposób. Tutaj czteropasmową autostradę puścimy. No, ale tylko na tak krótkiej odległości. W tym miejscu tak samo będzie. I zrobimy kolejny rozjazd, bo musi się nam każdy pas autostrady rozdzielić na dwa mniejsze. Um, powiem, za, powiem wam zaraz dlaczego. Um. No come on, come on, come on, come on. Co się tutaj dzieje? O, dobra. Gdyż tak wielka autostrada czteropasmowa to będzie po prostu samobójstwo w tym miejscu. Nie dość, że się nie zmieści. To będzie zbyt, zbyt brzydko wyglądało. Jednak tutaj, gdy puszczę jeszcze jakąś małą autostradę w centrum, może jakoś przetnę tutaj tą, tą dzielnicę wewnętrzną, no to wtedy też pomoże to rozładować korki. A więc to będzie też całkiem spoko. Mm, dobra. W takim razie. Czy już mogę zacząć robić? Hmm. No dobra, może spróbuję w tym odcinku już zrobić ten zjazd. No come on oczywiście będzie nierówny, bo jak żeby inaczej. Brrr. Zrobię inaczej w takim razie. Opsa, to będzie... Dlaczego teraz nie chcę się z tym połączyć? Lol. No come on, co się dzieje teraz? Jakby w ogóle te narożniki, znaczy rozjazdy nie były. A, bo to dwupasmowa. Okej. Okay. Teraz tylko dopasować, aby to było wszystko odpowiedniej wysokości. Nie chcę tego. Dobra. Tak mniej więcej. Saving, okej. Zasejwowały się nam nasze postępy.
Dobra, zrobimy coś takiego. Jest w porządku? Jest i... O, niespodzianka, nawet są podobnej, na podobnej wysokości. Bardzo się cieszę. Dobra. Teraz robimy coś takiego. Tutaj kolejny rozjazd. I musimy teraz jakoś zawinąć odpowiednio tymi naszymi wyjazdami. One są troszeczkę tutaj za, za daleko puszczone. To mi się niezbyt podoba, ale będzie trzeba zrobić jakiegoś ślimaka czy, czy coś takiego. Opsa. Dobra. Zrobimy tak w tym miejscu. No nie, w złym kierunku to zrobię. Zrobimy coś takiego. Opsa. A nie, teraz to <laughs> powinno być w tym kierunku. Lol. Jeszcze raz inaczej teraz. <laughs> Hmm, albo... Nie. Tak. Zrobimy jedną y, tutaj ulicę w tym miejscu, która będzie wyjazdem normalnym, y, nie autostradowym. O, znajdzie się mniej więcej w tym miejscu. Będzie trzeba troszeczkę tego lasu również usunąć. Zrobiłem go bezsensownie. Okej. No i tutaj będą te wszystkie zjazdy. Mam nadzieję, że to wyjdzie dobrze. Dobra, i teraz opsa tutaj. I powinno się fajnie to wszystko zawinąć i, i wyjść w porządku. Hmm. Tylko od razu tutaj powinien być zakręt. O. Okej. W sumie może być, ale wyszło jakoś brzydko. Coś się zapaskudziło. To zrobimy jeszcze raz.
I postaram się, aby teraz to troszeczkę już wyżej dam w tym miejscu. O, jest teraz lepiej. I brzydko mi te autostrady <laughs> wychodzą brzydko. Natomiast teraz dalej ciągniemy mm, nasze mosty. Mosty kaskady, to chyba tak się nazywa. Mm, troszeczkę jeszcze dalej. Okej. Trzeba jeszcze zrobić y, wyjazdy z drugiej strony. Mm. Tylko tak. Dobra, jest w porządku w miarę. No i brzydko to wygląda strasznie. Jak jedna jest niższa od drugiej. No ale już nie będę tego poprawiał, wybaczcie, ale... Yy, tylko się zdenerwować przy tym można. Co? No ale przynajmniej teraz widzicie, jak to się powinno robić, albo przynajmniej będziecie mieli pomysł, jeżeli oczywiście korzystacie z tego moda. O kurde. To teraz taki, tak powinienem zjechać jakoś i tutaj połączyć. Co ja zrobiłem? Hmm, albo nie. Albo zrobimy inaczej jeszcze. Te wyjazdy stąd umieszczę... O. Tutaj. Jeden z nich. Albo nawet w tym miejscu. Natomiast ten mm, również będzie wychodził y, jakoś gdzie indziej. No, może tutaj. Okej, tak będzie dobrze. Mm, no więc, mm, co, jest w miarę wszystko już zrobione. Tutaj dalej oczywiście ta autostrada będzie sobie biegła. Mm, może w tunelu, a może nie. To już zobaczę kiedy indziej. No i co, już na dzisiaj skończę ten odcinek. Wydaje mi się, że chcę troszeczkę wam naproduk- naprodukować w miarę ciekawych, krótkich odcinków, aby jeszcze sobie powrzucać w tygodniu, bo chcę, aby w tym tygodniu właśnie, yy, kiedy premiera będzie miała SimCity, troszeczkę was zaspamować. Mam nadzieję, że nie macie nic przeciwko. A więc, siemanko.